Okej, kochani, zacznę może od tego i podam Wam mniej więcej kryteria, jakie musimy spełnić, aby zostać stewardessą. Więc wymagania są mniej więcej różne są dla... Candy! Candy! Candy, złaź stąd! Okej, tak więc może zacznę od tego, jakie są wymagania do linii lotniczej. Wiadomo, każda linia lotnicza ma troszkę inne te wymagania. Troszkę się one różnią, ale większość jest jednak wspólna. Więc tak, pierwszym wymaganiem być może będzie to wiek. Niektóre linie lotnicze zatrudniają już od 18 roku życia, inne czekają aż do 21. Szczególnie te linie arabskie właśnie od 21, ale na przykład moje były od 18, gdzie ja poszłam na casting już w wieku 19 lat. Więc tak, co jeszcze? Drugie kryterium, aha, a maksymalna taka granica wiekowa moim zdaniem byłoby to 30 lat, ale też nie chcę Was ograniczać, ponieważ gdy macie, nie wiem, 31, 32, a bardzo, bardzo chcecie ten zawód uprawiać, czy zajmować się tym zawodem, to też możecie zawsze próbować, bo może akurat coś w Was będzie takiego, co zauroczy właśnie tych rekruterów, rekrutujących i może Wam się uda, więc nie ograniczajcie się naprawdę. Drugim kryterium będzie to wzrost. Czyli dla kobiet będzie to około od 1,60 m albo 1,58 m do około 1,70 m, może 1,75 m. Nie jestem już tak dokładnie, nie pamiętam jakie to były, ale mniej więcej tak, chyba do 1,75 m. A dla mężczyzn będzie to stosunkowo wyżej, czyli powiedzmy od 1,70 m do metr, może 85, może metr nawet 90, ale już nie jestem tutaj pewna tego. Zawsze są podane te kryteria właśnie wzrostowe. A to wynika z tego, aby dosięgnąć na przykład rękami do szafek, czy też właśnie nie być jakimś, wiecie, schylonym cały czas w kabinie, bo tego byśmy nie chcieli. Co jeszcze? Na pewno będą to języki i w zależności od linii, każda linia ma inne wymagania do języków. Na pewno linie krajowe wymagają języków urzędujących właśnie w kraju, w którym jesteśmy zbazowani, czyli na przykład w linii lotniczej LOT raczej będziemy potrzebować języka polskiego, a w linii, nie wiem, powiedzmy Lufthansa będziemy potrzebować języka niemieckiego.
I wiadomo, angielski to jest wszędzie obowiązujący, moim zdaniem raczej wszędzie chyba potrzebujemy tego języka. I no zależy, naprawdę zależy od linii, jaką wybierzemy, takie języki będziemy musieli umieć. I wiadomo, im więcej języków znamy, tym to jest nasz duży atut, tym więcej mamy, większe mamy szansę na dostanie się. Okej, następne wymaganie to będzie wykształcenie. Zależy to też od linii, ale dużo linii nie potrzebuje wykształcenia wyższego. Można mieć wykształcenie średnie, wymagana jest też często matura, ale to zależy od linii. Więc tak, średnie wykształcenie na pewno. Niekaralność, nie możemy mieć żadnych tam występków. I w związku z tym na przykład wymagany też jest certyfikat o niekaralności, właśnie gdy dostajemy się już do danej linii lotniczej. Na pewno będzie to aktualny paszport. Tak, ponieważ codziennie musimy ten paszport ze sobą mieć, codziennie latamy, codziennie wykonujemy loty i już na interview powinniśmy mieć aktualny paszport. Co jeszcze? No, na pewno będzie tu jakimś wyznacznikiem taka szczupła sylwetka. Też nie jest to jakoś takie strict, nie jest to surowe wymaganie. Okej, następne wymaganie na pewno będzie brak widocznych tatuaży, co jest bardzo ważne, szczególnie właśnie jeśli staram się o linię lotniczą jakąś, no tatuaż gdzieś tutaj na dłoni, czy na szyi, czy gdziekolwiek, raczej nas wyklucza, tak samo z jakimiś większymi widocznymi bliznami. Aczkolwiek, tak jak już mówiłam, też zdarzają się wyjątki od reguły i ja na przykład widzę w pracy niektórych stewardów czy stewardessy mających jednak tatuaże nawet gdzieś tutaj, ale oczywiście muszą oni je jakoś, wiecie, jak to powiedzieć, zatuszować. Naklejają plastry, naklejają coś tam, noszą zegarek na przykład właśnie tak, żeby to zakryć. I tak, można to jednak jakoś tam ukryć, ale wiadomo, lepiej nie mieć. I następne wymaganie to będzie dobry stan zdrowia. To jest bardzo ważne, ponieważ nasza praca jest bardzo wymagająca fizycznie. Wydaje się, że to tylko, wiecie, taki podawanie kawy czy herbatki, ale jednak praca w przestworzach jest wymagająca i każde nawet zwykłe przeziębienie w samolocie na dużej wysokości zamienia się w coś poważnego, ponieważ zmiana ciśnień, promieniowanie, naprawdę to wszystko działa, klimatyzowane, suche powietrze, No tak, musimy o siebie dbać i musimy być w dobrym stanie zdrowia, bo nawet zwykły katar przy lądowaniu to jest duży ból uszu, duży ból zatok. Możemy <laughs> nawet w najgorszym przypadku stracić słuch, czego byśmy na pewno nie chcieli, więc tak, musimy być w dobrym stanie zdrowia, a to też niestety wymaga tego, aby nie mieć żadnych chorób poważnych, czyli choroby typu jak cukrzyca czy padaczka, no niestety nas wykluczają. I wiadomo też umiejętność pływania. Nie musimy być jacyś super, super sportowi pływacy, czego ja się na pewno bardzo obawiałam, ale musimy jednak jakoś tam pływać, nie możemy się bać wody, ponieważ no wiadomo, jakoś sytuacje w samolocie mogą się wydarzyć różne, może się zdarzyć awaryjne lądowanie na wodzie i trudno mi sobie wyobrazić taką, wiecie, stewardessę, która boi się sama wody, aby ratowała innych pasażerów w tej wodzie. Więc no, musimy umieć pływać. I na koniec też dodam, na pewno jakaś taka miła aparycja, miły wygląd, sympatyczny wygląd i właśnie, aby ludzie nas lubili, abyśmy my lubili ludzi i też na pewno mogę dodać takie umiejętności zarządzania ludźmi, ponieważ czasami trzeba zapanować nad jakimś pasażerem. Musimy mieć takie troszkę zdolności też przywódcze, ale też takie umiejętności wybrnięcia z każdej sytuacji właśnie z dobrą twarzą, aby to wyszło na nasze i aby też nie urazić pasażera. Więc tak, takie właśnie ogólne umiejętności pracy z ludźmi. Więc to będą moim zdaniem te takie główne wymagania, jakie musimy spełnić.